Witam wszystkich. Dzisiaj taki szybki filmik odnośnie czujników poziomu oleju w Toyocie. To jest czujnik z V6 2GR. To jest z jakiegoś chyba diesla dwulitrowego. Jaka jest różnica? Pomijając to, że tutaj brakuje lutu, a tutaj ten lut jest. Był mi potrzebny pływak, to różnica jest taka, że tutaj mamy lut, a tu go nie mamy. No i o co w tym wszystkim chodzi? W tej komorze tutaj, jak widać, jeszcze wystaje drucik. To jest zwykły kontaktron. Pierścień tutaj w środku jest magnetyczny i jak olej się podnosi, jest odpowiednia ilość, pływak się unosi, następuje połączenie. Całość jest zamontowana oczywiście w dół, więc już nie pamiętam, czy dochodzi do zwarcia, czy do przerwy, ale to sobie zaraz sprawdzimy. Natomiast czym się różni ten czujnik? Otóż ten czujnik przy diagnostyce będzie wykazywał cały czas zwarcie, co zaraz pokażę. Jak widać, czujnik jest podłączony. Niezależnie od położenia pływaka, on pokazuje zwarcie. Dlaczego? Dlatego, że w tym miejscu, i tu można się mocno zdziwić, jest czujnik termiczny, jakiś bimetal. Jeśli go tylko troszkę podgrzejemy, zwarcie ustąpi i zacznie działać pływak. Takie oto. Oczywiście są tu dwa przewody, ale oba czujniki tutaj są zwarte, a tutaj jak widać drugiego nie ma. Także zróbmy sobie taki eksperyment, że podgrzejemy to delikatnie. Na szybko zagrzeję to pistoletem. Jeśli się uda, zobaczymy. O, będziemy widzieć wzrost. I to w zasadzie wystarczy. Nie, jeszcze jest mało. Musimy to jeszcze mocniej zagrzać. Będziemy grzali, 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 grzali. Jeszcze będziemy grzali. O, teraz. Teraz jak spadła rezystancja, to zobaczymy sobie. O, nic tutaj nie widać. O, pływak jest w górze, przerwa, pływak jest w dole, czyli poziom oleju pokazuje na zwarciu. Teraz jest przerwa, teraz jest zwarcie. Także jakby ktokolwiek chciał diagnozować czujnik z dodatkowym czujnikiem temperatury, to niestety może się zdziwić, bo mylnie stwierdzi, że jest zwarcie. Oczywiście czujniki nie są zamienne. Każdy w każdym silniku ma inną wysokość tego ramienia, pochylenie i całą resztę. Natomiast można próbować rozlutowywać, przekładać pływaki, wymieniać kontaktron. Także to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.